W naszym województwie od 4 lat funkcjonuje druga Lubelska Brygada Obrony Terytorialnej, w skład której wchodzi 5 batalionów. Jednym z nich jest Dębliński Batalion Lekkiej Piechoty, który zaprasza osoby chętne do wstąpienia w jego szeregi. Jednostka funkcjonuje na obszarze 4 powiatów, w tym puławskiego. Jest kilka sposobów na zapisanie się do niej. W tym celu można odwiedzić najbliższy oddział Wojskowej Komendy Uzupełnień, skorzystać z pomocy rekruterów za pośrednictwem strony internetowej. Można też złożyć odpowiedni wniosek za pośrednictwem portalu zostańżołnierzem.pl czy platformy ePUAP. Jeszcze w tym roku, w drugiej połowie października oraz na przełomie listopada i grudnia odbędą się 16-dniowe szkolenia podstawowe dla kandydatów. Głównym zadaniem Wojsk Obrony Terytorialnej jest obrona i wsparcie lokalnej społeczności. Działalność terytorialców była ostatnio widoczna chociażby w aktywności przeciwepidemicznej. Żołnierze WOT działali m.in. w szpitalach czy punktach szczepień. Jednym z ich zadań jest również wsparcie w sytuacjach klęski żywiołowej.
Wykonamy dla Ciebie każdy mebel z dbałością o najdrobniejsze szczegóły. Wieloletnie doświadczenie i własny park maszynowy. Materiały najwyższej jakości. Błyskawiczna realizacja. Panda Meble. Producent mebli na wymiar. Zapraszamy do salonu w Puławach, ulica Lubelska 55 oraz na meblepanda.pl. Zadzwoń i powołaj się na reklamę telewizyjną, a dostaniesz 5% rabatu.